W przeddzień Niedzieli Miłosierdzia Bożego mamy ogromną przyjemność porozmawiać z osobami, które są odpowiedzialne za przygotowanie Oratorium o Bożym Miłosierdziu w życiu ludzi, które swoją premierę miało już jakiś czas temu, ale będziecie mieli Państwo okazję ponownie usłyszeć je już w najbliższą niedzielę właśnie, 7 kwietnia w parafii Miłosierdzia Bożego w Lombard, później jeszcze podczas kilku innych koncertów, w zasadzie w całej aglomeracji chicagowskiej, a są z nami pan Piotr Pałka, kompozytor i dyrygent Oratorium. Witam serdecznie, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Oraz pan Zbigniew Blicharz, którego doskonale państwo znacie jako organistę w parafii w Lombard.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie i pozdrawiam parafian.
Panie Piotrze, kiedy pan przyleciał do Chicago?
Przyleciałem w środę, także jestem świeży jeszcze po podróży. Bałem się, że ta zmiana przestrzeni czasowej będzie dotkliwsza, ale jak na razie bardzo dobrze się czuję, dochodzę do siebie, także wszystko bardzo dobrze.
Doskonale. No i na jutro na pewno będzie pan specjalnie przygotowany. Jak to jest wyjść na podium i dyrygować, usłyszeć swoją własną muzykę? Jakie to uczucie?
To jest rzeczywiście ciekawa rzeczywistość i ciekawy moment, szczególnie w utworach, kiedy człowiek komponuje, tworzy muzykę i troszeczkę inaczej to wygląda w głowie kompozytora, kiedy ma to na papierze, kiedy oczywiście słyszę instrumenty, wiem, jak one zabrzmią, a w momencie, kiedy rzeczywiście zaczyna pojawiać się żywa muzyka, żywy instrument i żywy głos ludzki, to wszystko nagle tak mocno dotyka samego kompozytora, że dopiero wtedy słyszy pełnię tego, czego namiastka była gdzieś w głowie. Więc to jest niesamowite.
Czyli jest ta różnica między tym,
Oj tak, oczywiście, tak.
plus do tego dochodzi jeszcze interpretacja, prawda? Każdy muzyk, każdy dyrygent, każdy śpiewak ma jakąś tam licencję na interpretację.
Dokładnie. I mało tego, nawet przy wielości wykonań tego samego utworu, każde wykonanie jest inne. No bo jest pewna swoista, taki klimat, charakter danego wykonania, też danego miejsca. I to czyni, każdy, ktoś mnie pytał kiedyś, jak to jest, jak słyszy się któryś raz swój utwór, czy on się nie nudzi? Mówię, że on się nie nudzi, bo zawsze tutaj ważnym elementem jest czynnik ludzki, a człowiek, kiedy wykonuje, śpiewa, odtwarza ten utwór, ma w sobie inne emocje. W przestrzeni dyrygenta też są inne emocje, więc to wszystko generuje niesamowitą taki moment wykonania, który jest niepowtarzalny i w każdym momencie inny.
Za każdym razem inaczej. Panie Piotrze, porozmawiamy chwilę o panu. Pochodzi pan z muzycznej rodziny? Czy był pan pierwszym przedstawicielem muzyki, pierwszym adeptem muzyki w pańskiej rodzinie?
Mój tata świętej pamięci, Jan, bardzo lubił grać na akordeonie, był takim muzykiem samoukiem.
Aha.
Także w domu był akordeon jako pierwszy instrument. Moja mama pięknie śpiewała. Pięknie śpiewała, zawsze pamiętam jej głos, kiedy też i modliła, i śpiewała podczas pracy. Natomiast we mnie pojawiła się taka iskierka zainteresowania muzyką, kiedy w przedszkolu, gdzie mama pracowała, mnie bardzo gdzieś tam interesowało pianino, które tam się znajdowało. I zawsze podchodziłem, grałem i to było pierwszym impulsem dla rodziców, że może warto, żeby dziecko spróbowało, zaczęło się uczyć muzyki. I oczywiście
Zachęcamy zresztą tutaj dzieci
Wszystkie dzieci, prawda?
tak, proszę Państwa, to jest zawsze taki dziecko, nawet kiedy nie wykazuje, ale warto posłać dziecko nauki, gry na jakimkolwiek instrumencie, bez jakiejś szczególnej perspektywy tego, że musi być wielkim muzykiem.
miejscowe, tak?
Zawsze kwestie kontaktu z muzyką są niezwykle rozwojowe. Tak myślę było u mnie, bo to pianino mnie interesowało i rodzice posłali mnie najpierw do klasy akordeonu, potem klasy klarnetu, też w szkole średniej muzycznej, no a potem jakoś tak pojawiłem się w Krakowskiej Akademii Muzycznej, co było dla mnie bardzo ważnym momentem, niezwykle rozwojowym. Tu z tego miejsca chciałem wyrazić wielkie podziękowanie wszystkim pedagogom tego miejsca, którzy umożliwili mi wzrost. I też to były czasy, kiedy student, który chciał studiować, to tak naprawdę mógł uczyć się w każdej przestrzeni, w ilości godzin, bez ograniczeń. Teraz jest troszkę inny system punktowy i są pewne ograniczenia ilościowe, wtedy nie. Więc to był czas Akademii Muzycznej w Krakowie, był dla mnie niezwykle cennym, bardzo rozwojowym i po prostu wtedy chyba najwięcej zyskałem i z tego czerpię teraz, w tym czasie.
Czyli zaczęło się od pianina, skończyło się, można powiedzieć, na kompozycji. W którym momencie zdał sobie pan sprawę z tego, że jednak kompozycja i że jednak muzyka chóralna i że jednak muzyka sakralna.
No właśnie przejście do komponowania. Bo ktoś wybiera wokal i się rozwija wokalnie, prawda?
Tu muszę też, drodzy Państwo, powiedzieć o jednej takiej przygodzie z mojego życia, kiedy byłem jeszcze w drugim stopniu szkoły muzycznej, a uczestniczyłem też w życiu duszpasterstwa szkół średnich u Dominikanów. I wtedy taki był ważny moment, kiedy duszpasterz powiedział, czując pewnie może jakoś moje moce muzyczne, przerobowe, poprosił mnie o napisanie utworu bardzo użytkowego, drobnego utworu na chór, który miał służyć modlitwie podczas oczekiwania na zesłanie Ducha Świętego. Ja, tak jak każdy młody człowiek, troszkę nie wiedząc siebie, broniłem się mówiąc nie, niech ktoś inny napisze, a wtedy nie było tam innej osoby. Ale ten duszpasterz gdzieś chyba intuicyjnie czuł, że powinienem to zrobić i tak nalegał, prosił. Ja trochę ewangelicznie chcąc, żeby dał mi święty spokój, napisałem. I muszę powiedzieć, że to był pierwszy utwór, być może Państwo go znacie, śpiewacie w kościołach, Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa.
No proszę, no przecież, tak często.
I jestem przekonany, że gdybym wtedy nie napisał tego utworu, to być może teraz to nie siedzieli.
Dziś pana kariera wyglądałaby inaczej.
Naprawdę. I widzę, bo widzę też, ile Napisanie tego drobnego utworu, chociaż wielu muzyków, nawet zawodowych, których spotykam, mówi, że ten utwór, kiedy pojawił się w ich życiu muzycznym, też zrobił swoje, więc tutaj
Czyli tu może dotkniemy jeszcze tej muzyki pana Piotrka, bo ona jest bardzo przystępna właśnie do takich małych scholki gdzieś tam w parafiach, odległej, w zaciszu gdzieś tam jakaś mała parafijka w Polsce.
Mhm. Tak.
Tutaj na przykład bardzo dużo przecież śpiewacie utworów Piotra Pałki i nie trzeba dużo aż instrumentów, nie trzeba dużo jakiejś orkiestry wielkiej. I jak pan powiedział, nie? Dla przeciętnych takich niekoniecznie
Ta muzyka trafia. Nie trzeba mieć wykształcenia muzycznego, żeby zrozumieć ten przekaz, który tkwi właśnie w tej muzyce.
wykształceń, tak. No właśnie. Czyli to powołanie w sumie, tak?
Mhm.
Pan Piotrek.
tak, znaczy rzeczywiście jest grupa takich utworów napisanych dość prostym, przystępnym językiem, też w formie muzycznej niezbyt zaporowym, żeby śpiewacy chórów amatorskich, czy tak z chóru różnych parafialnych też.
Do kompozycji, tak.
Ale też muszę powiedzieć, że jest tutaj grupa takich utworów bardziej wymagających, skomplikowanych.
Poprzeczka jest wysoko.
Tak, naprawdę. I tutaj niektórzy też nie znają tej grupy utworów, a chciałem o nich powiedzieć, ponieważ to jest dla mnie też niesamowite przeżycie i wielka przygoda, którą ja widzę jednoznacznie, muszę, drodzy Państwo, powiedzieć, jakoś Pan Bóg mnie w tym wszystkim prowadzi. Jest to grupa utworów oratoryjnych, od której się zaczęło. Jednym z pierwszych była forma taka paraoratoryjna, czyli niezbyt mocno rozbudowana, ale jednak już w której uczestniczył i soliści, i recytator, i grupa orkiestrowa. To jest Tryptyk Rzymski Jana Pawła. Niesamowity, myślę, utwór, ponieważ tekst, do którego pisałem muzykę, jest też niezwykły. To są medytacje Jana Pawła, tak, świętego naszego kochanego.
Świętego.
Pamiętam, kiedy pochylałem się nad tym tekstem, to był on niezwykle plastyczny, inspirujący. No, sama pierwsza część, strumień. Po prostu, kiedy człowiek zaczyna czytać, wchodzić w medytację, czyli wymagające osobistego kontaktu, osobistej relacji, wczytania się w ciszy. I tu był też pewien klucz do pisania tego utworu, że pomyślałem, że najlepszym sposobem, żeby muzyka nic nie popsuła, a umożliwiła może, otworzyła przestrzeń kontemplacji, medytacji, była taka forma, że te medytacje, te teksty Jana Pawła są czytane w ciszy, a moja muzyka delikatnie, skromnie gdzieś tam się pojawia, łącząc te obrazy. To był pierwszy utwór oratoryjny i potem dziękuję za zaufanie tym wszystkim, którzy mnie prosili o różne utwory, a wśród nich był utwór podczas powtórnego pochówku Mikołaja Kopernika we Fromborku. Miasto Braniewo poprosiło o napisanie utworu właśnie o Mikołaju Koperniku. Też myślę, utwór niesamowity, ponieważ każdy ten utwór pozwala mi wejść głębiej w daną tematykę.
No, założyciel Michalitów, oratorium o księdzu Bronisławie Markiewiczu. Niedawno powstałe oratorium w oczekiwaniu na beatyfikację kardynała Wyszyńskiego, oratorium o kardynale Stefanie Wyszyńskim. Też niesamowity utwór. To są formy dość rozbudowane, napisane językiem może niezaporowo trudnym, chociaż już troszeczkę wymagającym koncentracji, gdzie jest pełny skład orkiestry, czworo solistów. I no, także takich utworów jest kilka. Można gdzieś, zachęcam, żeby odwiedzić moją stronę, można poczytać, posłuchać.
No i Franciszkanie.
No właśnie, i też jeszcze chciałem podziękować z tego miejsca Franciszkanom konwentualnym w Krakowie, gdzie tak naprawdę od ponad 25 lat jako kompozytor, jako dyrygent mogę oddawać gdzieś Panu Bogu chwałę w tych talentach, które mi dał. Też komponując, tworząc między innymi mszę dla tej bazyliki, tu dziękuję za zaufanie gwardianowi, właśnie Franciszkanów. To był dla mnie, tak, w Krakowie wielki zaszczyt. Potem jeszcze taki cykl mszalny napisany na beatyfikację Zbyszka i Michała, współczesnych męczenników, którzy w 1991 roku oddali swoje życie w Peru, w Pariacoto. Więc tych utworów jest bardzo dużo, tu może nie będę przedłużał mówiąc o tym. Zachęcam do odwiedzenia mojej strony i to też można.
No i najnowsza współpraca.
No i właśnie tutaj ten moment, kiedy już w niedzielę odbędzie się kolejne wykonanie, ale z elementem prapremierowym.
Jednak, czyli będą różnice w porównaniu do tego, co...
Będą. To będzie pierwsze wykonanie ostatniej części. Mianowicie tutaj trzeba wspomnieć o księdzu, tak, ksiądz Zygmunt Ostrowski, który jest inspiratorem głównym do powstania tego utworu poprzez pisanie tych pięknych tekstów.
Alleluja.
Po wysłuchaniu premiery, która była jesienią, na którą jeszcze nie udało mi się dojechać, powiedział, że brakuje czegoś, co będzie zamykało to oratorium w formie wielkiego uwielbienia, oddawania chwały Panu Bogu i stwierdził, że potrzeba tam jeszcze dopisać kolejną część Alleluja.
Pięknie. Porozmawiamy może przez chwilę o tym, czym jest oratorium. Jest to niezwykle trudny utwór, przede wszystkim dla kompozytora, który musi zatroszczyć się nie tylko o warstwę melodyczną, ale rozpisać czwórkę przynajmniej solistów, chóry. Na ilu ścieżkach tak naprawdę toczy się ta warstwa muzyczna? Jak wygląda partytura?
Drodzy Państwo, kiedy kompozytor dostaje tekst maszynopisu i patrzy na te kilkanaście stron tekstu, to zawsze tak myślę sobie, ojej, co tu napisać? I co w ogóle? Więc zawsze doświadczam wtedy niesamowitej działania Ducha Świętego, Bożego działania, kiedy musi być czas, kiedy kompozytor poświęci czas na medytację, kontemplację i wejście w ogóle w przestrzeń tekstu, który pisze autor tego tekstu, autor libretta.
I to jest taki moment dużej pokory, bo trzeba, wsłuchując się w ten tekst, po części wejść w jakąś narrację piszącego ten tekst, o co mu chodzi, co chciał.
Czy może wymienimy go, tak?
Tak, ksiądz, oczywiście, ksiądz Ostrowski, którego bardzo tak pozdrawiamy, niesamowity człowiek.
Ksiądz Zygmunt Ostrowski, Chrystusowiec. Idziemy dalej. Także kontynuuje pan.
No i potem jest moment, kiedy napływają pierwsze motywy. To jest bezcenny i bardzo ważny moment, kiedy nie można tego zbagatelizować, chociaż wydawałoby się, że niektóre melodie są tak banalnie proste. Trzeba je zapisać. Ja zazwyczaj piszę je albo na kartce nutowej, albo teraz korzystam z różnych urządzeń elektronicznych, gdzie te motywy sobie rejestruję. I potem, kiedy już jest ta pierwsza grupa tych motywów, zaczynam właściwą pracę. I tak jak Pan właśnie powiedział, jest to praca, w której trzeba już działać wielowątkowo. Utwór oratoryjny wymaga rozpisania oczywiście na przykład orkiestry, gdzie są też fragmenty ensemble instrumentalne, ale jest bardzo ważna grupa przekazu poprzez treść, czyli soliści, chór, przenikanie tych warstw. No i oczywiście może być też narrator, może być recytator, tak jest w tym utworze. Więc to są długie godziny, ale bardzo pięknej takiej pracy. Ja zawsze jestem pełen podziwu, jak to wszystko gdzieś...
Dlatego spieramy się czasami z Piotrkiem, kto jest sercem, bo czasami jak się śpiewa, nie? Mówimy kompozytor, ale kompozytor jak pisze, to on jakby pisze to na sucho, czyli słyszy niby to, ale jeszcze żywe wykonanie, interesuje go żywe wykonanie, a żywe wykonanie muszą wykonać chóry, orkiestra. I teraz między tym a tym może być różnica.
Tak. Wie pan, panie Zbigniewie, zastanawiałem się też nad tym, ale ja głosuję na kompozytora, tak?
I jak?
Jak za każdym razem, jak wybieramy się na jakąś operę, ostatnio, nie wiem, Aidę mogliśmy oglądać w Lyric Opera, nikt nie wie, kto jest autorem libretta, natomiast wszyscy wiedzą, że Aidę napisał Giuseppe Verdi.
I ja też, tak, tak, zgadza się, tak, właśnie, tak, tak. Czyli w sercu, w głowie kompozytora jednak to jest, bo my to oddajemy, prawda?
Więc, no właśnie,
My musimy to teraz wydobyć, to co kompozytor ukrył, tak?
zgadza się. Zgadza się. A tym razem będziecie mieli o tyle trudniejsze zadanie, że na podium z batutą będzie osoba, która nadała cały kształt temu przedsięwzięciu.
Właśnie, a tekst, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Tak, jest tego miejsca, jeżeli można, to chciałem też wyrazić podziękowanie właśnie panu Zbigniewowi, bo tak naprawdę po części przyjeżdżam na gotowo wykonaną pracę, gdzie, to też trzeba podkreślić, gdzie cała grupa zespołu działającego właśnie w chórze przy parafii Bożego Miłosierdzia w Lombard została przez pana Zbyszka przygotowana. To są też godziny pracy tych wspaniałych ludzi, miałem okazję ich spotkać już. Wcześniej miałem okazję, tak, bardzo was pozdrawiamy.
Pozdrawiamy chorystów. <laughs>
I bardzo dziękuję im za tą pracę, którą w zasadzie już w sobotę będzie próba, kiedy wyjdę na podium i batutą rozpocznę utwór, ale oni to wszystko musieli przygotować, to są też godziny ich pracy. I rzeczywiście Tak naprawdę wtedy, kiedy dopiero wykonawca zacznie te wszystkie pomysły kompozytora realizować poprzez wykonanie i wokalne, i instrumentalne, wtedy to słowo staje się ciałem. I bez nich też by się to nie mogło odbyć.
Na pewno.
Czyli jest to jakaś tam współpraca, ale pomysł jest zawsze, nie?
O, zdecydowanie tak.
Kompozytora. Tekst jest dobry, nie? Jak ktoś dobrze napisze, ale już znika, prawda?
Ostateczny kształt nadaje kompozytor.
Jednak kompozytor też ożywia tekst, prawda?
Zgadza się. A bardzo mi się podobało to, panie Piotrze, o czym powiedziałem wcześniej, że muzyka powinna ilustrować, muzyka powinna dodawać głębi i broń Boże, muzyka nie powinna przeszkadzać w tym, żeby słuchacz mógł naprawdę przeżyć przekaz.
Tak.
A jak trudne jest to zadanie?
No to rzeczywiście to jest bardzo, bardzo ważny element, żeby dopisane dźwięki nie popsuły tego, co gdzieś jest w przekazie treści bardzo istotnym. Ja nie ukrywam, że dla mnie, pisząc utwory szczególnie z przestrzeni muzyki religijnej, oratoriów religijnych, bardzo ważnym elementem, który towarzyszy mi podczas procesu tworzenia, jest przestrzeń i kontemplacji osobistej modlitwy. To bardzo mi pomaga. Oczywiście nie chcę zdradzić tych, którzy może jakoś duchowo mieliby tu przeciwwskazania, natomiast dla mnie osobiście jest to taka niezwykła przestrzeń, ponieważ te utwory chciałbym, żeby nie były nie tylko przestrzenią artystyczną, ale żeby szczególnie w tego typu utworze, utwór o Bożym miłosierdziu w życiu ludzi, był też jednak modlitwą tych, którzy go wykonują, czyli wszystkich chórzystów, solistów, jak również dyrygenta, i żeby to była przestrzeń takiego doświadczenia duchowego, koncertu, który będzie wielkim przeżyciem, głębokim przeżyciem, takim misterium, gdzie będziemy proklamować tę niezwykle, niezwykle piękną, głęboką prawdę Bożego Miłosierdzia.
Niezgłębionej łaski.
Czyli mamy przekuć to, żeby nie była nasza chwała, ale żebyśmy naprawdę na końcu oddali chwałę Panu Bogu, bo to jest cel nasz, prawda? I Pana, i nas, wykonawców, że to nie jest taki stricte taki koncert, jak się idzie do sali koncertowej. Ma się to zakończyć wielką modlitwą i uwielbieniem miłosierdzia Bożego. I to chcemy przekazać Państwu. I na to liczymy, że Wy też będziecie się modlili tymi tekstami, będziecie śpiewali z nami, bo teksty pokażemy może na ekranie też w wielu miejscach. Także zapraszamy bardzo oczywiście.
Panie Zbigniewie, jak wyglądały przygotowania? Wspomniał Pan, że to godziny wytężonej pracy, ale zanim muzycy zasiądą czy ustawią się na proscenium, trzeba było ich znaleźć, trzeba było skonfigurować tą grupę.
Tak, to rzeczywiście to jest lista, będzie lista podana na programie wszystkich wykonawców, także dostaniecie, jak przyjdziecie. Oczywiście zapraszam i razem wspólnie z kompozytorem, no to spotkanie nasze modlitewne, ale no, z muzykami jest bardzo ciężko, jak sami Państwo wiedzą, że czas jest bardzo cenny dla każdego, więc tym bardziej jest trudno zgromadzić ludzi, którzy by tak chcieli od serca, czasami bez wynagrodzenia przyjadą i robią próbę, więc robimy to bardzo no, jakimś takim skąpym czasie, ponieważ przydałoby się więcej prób dla tych grających i dla tych śpiewających, ale to, co jest możliwe, zrobiliśmy to, co jest możliwe. Dobrze, że zaczęliśmy już w tamtym roku, więc jest mniej do zrobienia. Mieliśmy tylko Alleluja do przygotowania teraz. Natomiast na pewno jeszcze będzie miał pan kompozytor sporo do pracy z nami, ponieważ pewne rzeczy będzie chciał poprawić. Ja z góry dziękuję tym wszystkim, którzy właśnie z chóru, bezinteresownie przecież poświęcają swój czas, przyjeżdżają. Muzycy grający zarabiają trochę pieniędzy, ale to też po niskich kosztach, więc znalazłem sporo i Amerykanów, i Polaków, i nawet z Ukrainy pani, nawet z Bułgarii pani z synem będzie grała. Także mam międzynarodową grupę i to są niektórzy profesjonalni bardzo, instrumentaliści, którzy grali w wielkich filharmoniach i prezentowali się tam właśnie na pierwszych miejscach. Także są w tej chwili może już bardziej wiekowo starsi, ale grają też pięknie, także na pewno jest co słuchać i grają dobrze. Natomiast no jak wszędzie, potrzebne są, <laughs> więcej potrzeba jest prób, a z tym jest bardzo, bardzo ciężko dojechać, znaleźć czas dla wszystkich, żeby ich zgromadzić. Jak Państwo wiedzą, że niełatwo wszystkim dogodzić, żeby znaleźć czas dla każdego odpowiedni, bo ktoś znowu nie przyjedzie na próbę, bo ma jakieś zajęcie, więc to, co było możliwe, zgarnąłem tych ludzi, więc w sumie będzie 25 osób grających, plus no, śpiewających około 35, może 40. Będzie chór Paso, którym chcę bardzo serdecznie podziękować panu Bartkowi Ciężobka, który przygotował chór oddzielnie i pomogł nam. Połączyliśmy chóry, także z góry dziękuję chórowi Paso, no i pani Tak, pani Basi Bilszta, która też wtedy mi właśnie tak pozwoliła na to, żebym tą współpracę rozwinąć.
Barbarze Bilszta.
Także im dziękujemy. No i nie chcę wymieniać oczywiście wszystkich osób tutaj, bo to będziecie mieli na programie. Zresztą jeszcze wymienimy ich może po zakończeniu koncertu. A przede wszystkim no, nieogromna radość, ponieważ 8 lat temu, 2016 rok, a Państwo pamiętają, zrobiłem wielką akcję, która no, miała jakoś trochę poruszyć tych, którzy przepuszczają przez granicę. Wtedy został brutalnie pan Piotrek wyrzucony ze Stanów, bo tak można powiedzieć, bo nie było podstaw, żeby go zawracać do Polski. Nie dotarł w 2016 roku, dlatego cieszymy się, że przyjechał do nas w środę, wylądował szczęśliwie, jest z nami i będzie dyrygował. Tym razem będziecie mieli mistrza. Ja natomiast dziękuję Wam za to, że no, przyjęliście mnie, bo w sumie dzięki panu Piotrkowi ja się rozwijam. <laughs> No bo prowadziłem chór, a później trzeba było prowadzić orkiestrę jeszcze, więc to jeszcze taką orkiestrę, Muzykowane.
I to skomplikowaną Orkiestrę, tak, z pełnymi sekcjami.
Tak, jeszcze będzie harfa jeszcze przecież, a to jest piękny instrument, więc jest co grać, jest co śpiewać, więc teksty są piękne.
Tam, no właśnie. Mhm.
Księdza Ostrowskiego jeszcze raz pozdrawiamy i dziękujemy mu za współpracę, za to, że z nami jest Chrystusowiec. I dlatego cóż możemy jeszcze dodać, no, zaprosić Państwa wszystkich serdecznie.
Panie Piotrze, ja może poproszę o taką szybką analizę tekstu, bo ten tekst to opowieść o historii zbawienia, historii miłosierdzia. Od bram raju po dzień dzisiejszy.
Tak, dokładnie. Tak, Stary Testament, Nowy Testament, tam są fragmenty, które nam o tym mówią, które właśnie od stworzenia przeprowadzają nas do tych, którzy już bardziej współcześnie, czyli siostra Faustyna Kowalska, święty Jan Paweł II, błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, którzy dawali też swoim życiem, swoją wiernością świadectwo właśnie o Bożym miłosierdziu i taką tak naprawdę zachętę, bo myślę w tym utworze, kiedy Państwo będziecie uczestniczyli w tym koncercie, w tym misterium, zachętę do bezgranicznego oddania się, zaufania i swojego życia Bożemu miłosierdziu, który wypływa z wielkiej miłości Pana Boga, który oddaje swojego Syna. Trwamy w okresie jeszcze Oktawy Wielkanocnej. Z miłości do nas, do każdego z nas. Po co? Po to, żebyśmy byli zbawieni i żebyśmy tak naprawdę już za chwilę mogli wszyscy razem oni oddawać chwałę Panu Bogu. Tam, dokąd wszyscy zmierzamy.
No i jeszcze przekaz taki wyraźny jest tam i to zachęcam, żeby z nami śpiewać. Przykazania to drogowskazy. Tak, Panie Piotrze.
Panowie, oratorium to wielki termin, muzyka klasyczna to gatunek muzyki, do której większość z nas, słuchaczy, nie są przyzwyczajeni. Wiele osób może się bać tego, może pomyśleć, że to nie jest dla nich.
Właśnie, co to jest, nie? Tak. Tak.
Może uspokójmy wszystkich.
Właśnie.
Melodie, linia melodyczna, drodzy Państwo, harmonie są przepiękne.
Nie nudzą się. Mogę Panie Łukaszu powiedzieć, w Wheeling, byliśmy u świętego Józefa w Wheeling, dziękujemy księdzu proboszczowi. Było bardzo dużo ludzi i po prostu ludzie po całym oratorium zostali jeszcze. Jakbyśmy mogli jeszcze śpiewać, to by jeszcze dalej zostali, jeszcze by słuchali. Więc można powiedzieć, że oratorium nie nudziło. Nie znudzili się ludzie oratorium.
Tak, proszę Państwa, proszę się nie bać, rzeczywiście, bo kiedy słyszymy formę oratorium, kojarzy nam się z dużą, monumentalną formą. Tak poniekąd też jest, bo to jest dość rzeczywiście obszerny utwór, ale tak naprawdę konwencja, język muzyczny, który tutaj zawarty jest w tym utworze, jest bardzo przyjacielski. On ma pomóc ludziom we wsłuchanie się w te wszystkie treści, o których właśnie mówiliśmy, ale jest napisany językiem takim bardzo, bardzo przystępnym, który ma w tym momencie, to nie jest język awangardowy, jakiś specjalnie trudny, więc absolutnie proszę się nie bać.
No właśnie.
Myślę, że Państwo zbudują nową jakość w sobie, otworzą się na tego typu dzieła muzyczne duże.
których naprawdę nie trzeba się bać, a myślę, że pomogą wam dobrze przeżyć ten wieczór, też duchowo, takiej radości, spotkania z innymi. Mam taką wielką nadzieję.
I muszę jeszcze pana kompozytora wyróżnić, pana Piotrka, dlatego że ja go zawsze proszę, Piotrek, tylko za bardzo nie idź tak w kierunku modernizmu, żeby ta muzyka była, jednak mimo wszystko zachowała jakiś klimat takiej właśnie muzyki dawnej, kościelnej, żeby ona jednak stwarzała to przestrzenie możliwości, żeby ona nie odbiegała tak bardzo i nie naśladujmy aż tak bardzo tej muzyki świeckiej w kościołach. I właśnie pan Piotrek to robi. Jego muzyka mimo wszystko nawiązuje do tych klimatów dawnej muzyki.
Zgadza się.
I cieszę się, że ta współpraca dobrze wygląda.
Jak długo trwa oratorium o Bożym Miłosierdziu w życiu ludzi?
Godzina 25, ale jest nowe Alleluja. No tak myślę, że godzina 30, tak, godzina 30, tak
90 minut?
To już jest wyzwanie dla słuchaczy.
gdzieś. To już jest wyzwanie, ale proszę naprawdę się nie martwić. Będziecie naprawdę szczęśliwi, że w takiej modlitwie będziecie uczestniczyć.
Czy będzie przerwa w środku?
I zrobimy przerwę w środku, żebyście się nie, właśnie troszeczkę odprężyli i potem wrócimy z powrotem.
A, właśnie.
Także jeszcze od razu mówię, że będą ciekawe płyty. Pan Piotrek przywiózł ze sobą ciekawe płyty właśnie, także można będzie sobie jeszcze nabyć jego utwory inne.
Wspaniale. Zanim, drodzy Państwo, zaprosimy Was jeszcze raz pytanie o to, czym zajmuje się Pan w Polsce na co dzień. Wiem, że stworzył Pan chór Voce Angeli, ale nad jakimi projektami pracuje Pan w Polsce na co dzień?
Tak, w Polsce takim podstawowym zajęciem to jest prowadzenie tego chóru. Jak również wykonuję i prowadzę różne warsztaty liturgiczno-muzyczne w całej Polsce, także w Europie. W świecie jeszcze nie, ale w Europie. Jestem zapraszany do różnych polskich misji katolickich, gdzie mam kontakt z takimi wspaniałymi ludźmi, którzy też chcą udoskonalić swój poziom muzyczny, którym potem posługują i służą Kościołowi. Jestem też wykładowcą w Instytucie Franciszkańskim w Krakowie. Uczę kleryków śpiewu, próbuję pomagać im w podnoszeniu umiejętności muzycznych, żeby potem jako kapłani pięknie śpiewali. Też zajmuję się właśnie komponowaniem dużych form muzycznych na różne zamówienia, na różne okoliczności, więc
Kołobrzeg też projekt piękny, w Kołobrzegu, Boże Ciało.
w Kołobrzegu tak, chociaż to...
Nie, nie Kołobrzeg, we Wrocławiu.
Nie, we Włocławku. Jest taki duży koncert uwielbienia też, który miał już swoich 12 odsłon. To jest taki młodszy brat dużego koncertu w Rzeszowie, Jednego Serca, Jednego Ducha. Tak, a teraz w Boże Ciało, tak, w Polsce jest teraz taka tradycja, piękna tradycja, że w Boże Ciało odbywają się duże, potężne koncerty uwielbieniowe.
Boże Ciało, tak, bo tylko jest. Tak.
Mam okazję też produkować i jako dyrygent prowadzić taki koncert właśnie we Włocławku.
Świetnie.
I jeszcze może taka prośba, jak będziemy ogłaszać, żebym nie zapomniał, bo chcemy zrobić spotkanie z panem Piotrkiem w niedzielę 14 Kwietnia o godzinie 4:30 w King's Hall. Telefon jest na moich plakatach, tam do mnie taki telefon na samym dole, jest do mnie telefon. Jakby ktoś chciał z zespołów albo z grup muzycznych, organiści, jak będą słuchać, albo księża, proszę może wysłać właśnie śpiewających <clears throat> utwory pana Piotrka Pałki, żeby przybyli do nas na 4:30 do King's Hall w Lombard. Adres będziemy jeszcze podawać, także zapraszam już od razu z góry na to spotkanie. Niedziela, 14 kwiecień, 4:30 PM. Z panem Piotrkiem, kompozytorem, i możemy wtedy porozmawiać jeszcze, możemy się dowiedzieć, może nawet mini jakieś warsztaty pan Piotrek zademonstruje dla nas.
Bardzo chętnie.
Świetnie. Drodzy Państwo, widzimy się w takim razie 7 kwietnia w Lombard. 13 kwietnia będzie można Oratorium o Bożym Miłosierdziu w życiu ludzi wysłuchać w parafii Świętego Jana Brebeuf w Niles. Później 20 kwietnia w kościele Świętego Stanisława Kostki w Chicago, 21 kwietnia w parafii Świętego Williama i 27 kwietnia już bez pana Piotra w kościele Sacred Heart, Najświętszego Serca Pana Jezusa w Palos Hills.
Także jak ktoś chce być z kompozytorem, bo pan Piotrek musi wrócić 22 do Polski, więc proszę w tym czasie wybrać się do tych miejsc.
Na 4 pierwsze koncerty.
Tak, na 4 pierwsze.
Zapraszamy również 14 do King's Hall. Wszystkie te informacje znajdziecie Państwo w opisie do tej rozmowy. Moimi gośćmi byli dziś pan Piotr Pałka, dyrygent i przede wszystkim kompozytor oratorium oraz pan Zbigniew Blicharz, który całe to przedsięwzięcie tutaj własnymi rękami przygotował.
Kompozytor.
Dziękuję panowie bardzo.
Tak można powiedzieć.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy i pozdrawiamy. Z Panem Bogiem, niech będzie pochwalony Chrystus.